Hejka kochani, dzisiaj tutaj Kamilka kropka P L. Dzisiaj Wam nagramy filmik o syrenkach i nie przedłużam, więc nachodź do historyjki. Wstawaj, Iza, wstawaj. Mamo, wstawaj. Nie chce mi się. Nie chce mi się. Trudno, musisz. Obudź swoją młodszą siostrę, a ja już jestem na dole. No dobra. Klara, wstawaj. Mm, nie chce mi się. Musisz. No dobra, dzisiaj idziemy do szkoły. No dobra, to chodź. Dobra, to ja idę jeszcze obudzić ojca. Wstawaj. Wstawaj! Ale dzisiaj się nie wyspałam. Spałam na fotelu. No chyba tak. Mm, idę do pracy. Dziewczynki, dobra, to już zjedzcie. Dziękuję mam, mamo za śniadanie. No to chodźmy teraz tam przez okolice. Co? Trendy? A, syrena! Syrena, syrena! Spokojnie, ja tu tylko jestem syrenką. Syrena! Spokojnie, Klara. No i zajdź teraz zobaczę syrenę. Spokojnie, tylko jestem zwykłą syreną. Dziewczynki, a w ogóle jak masz na imię? Emilia. Bardzo piękne imię. Spotkasz się ze mną, a dasz mi autograf? Yy, jestem syreną, nie daję autografów. Ale, ale pierwszy raz widzę syrenę na swoje oczy. No lepiej idźcie wszyscy na okol- okolicy. Spotkacie inną syrenę. No dobra. Syrena! Kolejna syrena dzisiaj! Dzień radości! Spokojnie, jestem syreną, normalną. Nie jestem człowiekiem. No widzę, dlatego pierwszy raz widzę syrenę. Spokojnie, tylko idziemy do szkoły. I jak masz na imię? Maj. Maja. Mhm, no dobrze. A ja mam na imię Angelika. Mm, no. A wy jak macie na imię? A oczywiście, że Klara. Iza. No dobra, to może idźcie już do szkoły, jak idziecie. Dobra. Jak wróci już ze szkoły? A, znów widzę syrenę!
A, znów widzę, widzę syrenę. Yy, spokojnie. Tylko yy, widzisz syreny pierwszy raz. No, szczególnie. Dopiero się tu wprowadziłam. A ja już dawno temu. A słodkie zwierzęta mogę je pogłaskać? Moje lepiej nie, to jest meduza. A twoje? No jasne, tylko to jest ryba, bardzo uważaj. Ryba, a syrenkę mogę pogłaskać? Ojejku, nie, bo się zamienisz sama w syrenę. Też chcę syreną, a. No to my już zmykamy, może, może jutro się spotkamy. No dobra, no to chodźmy. Jaką torebkę dzisiaj tu ubrać? Tą czy tą? No nie wiem. No dobra. Mmm, słodycze! Zajadam się nimi. O nie, na to nie Iza, muszę rysować, rysować. Yy, yy, czuję smak słodyczy. Nie, to jest tylko mama gotowała yy, pyszną zupkę. A, dobra, no dobra, ale pachnie cukierkami, ale w sumie dobra. Dziewczynki, może pójdziemy do cukierni, ja, ja pójdę do spa, a wy coś kupicie. Mm, spoko może być w sumie. Jej, cukierni, znów zobaczymy syrenki. No to chodźmy. Jej, cukiernia, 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 cukiernia. Proszę nie przeszkadzać, bo pani zwaliła aż tort. Uwielbiam słodycze! Uwielbiam! Dziewczynki, ja pójdę do spa, a wy coś kupcie. No. O, Julia! No, Angelika, co? Dzisiaj mm, zmiana, dobra. To nałożę ci maseczkę na twarz. Usiądź proszę, ładnie. Dobra. Tutaj nałożymy farbę. I już gotowe. Jeszcze trzeba tylko rozczesać i będzie. Rozczesamy i teraz ściągamy maskę.
Okej. Ściągnijmy maskę. Okej, okej, ściągamy. Tutaj dajemy to. Dziewczynki, co kupiłyście? Taką wielką babeczkę. Ja musiałam płacić swoimi kieszonkowymi. No i za, tylko dla młodszej siostry. A ja zjem ją, a ja zjem ją cała sama. Dziękuję, kochani, za oglądanie. I, i jeszcze raz przypominam, lajkujcie, subskrybujcie i dawajcie łapki w górę, a my już kończymy ni- niestety. Pa, pa!